Avanti. Więcej niż prezent.
Jednym kajakiem nie popłyniesz w dwie strony, a dwóch rodzajów kaszlu nie wyleczysz jednym syropem. Robitussin to dwa syropy na dwa rodzaje kaszlu. Robitussin na kaszel mokry skutecznie ułatwia odkrztuszanie. Robitussin na kaszel suchy skutecznie hamuje odruch kasłania. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dobra. Moja kawa.
Maxwell House. Spraw, by każdy dzień był dobry do ostatniej kropli.
Dobry wieczór, witam Państwa i zapraszam na losowanie zwycięzcy serialowego konkursu Dwójki. Dziś można wygrać 15 tysięcy złotych. Aby zdobyć te pieniądze, należało wysłać SMS o odpowiedniej treści pod numer 7950 albo zatelefonować pod numer 0785 800 i prawidłowo odpowiedzieć na pytanie dotyczące niezwykle popularnego serialu M jak Miłość. Tym razem pytaliśmy o nowe zajęcie kreowanej w serialu przez Małgorzatę Pieńkowską Marii Zduńskiej. Więc odpowiedź na to pytanie wymagała obejrzenia najnowszych odcinków M jak Miłość. Widzowie Dwójki oglądają ten serial regularnie i uważnie. Już za chwilę przekonamy się, do kogo dziś uśmiechnie się szczęście. W pamięci tego komputera znajdują się nazwiska 200 osób losowo wybranych przez system spośród tych wszystkich z Państwa, którzy do nas zatelefonowali bądź wysłali SMS z prawidłową odpowiedzią. Uruchomiłem program losujący. Pora go zatrzymać. Mogę zdradzić tylko tyle, że mamy kogoś, kto jest posiadaczem bądź posiadaczką telefonu komórkowego, ale jak mawiają twórcy programów sensacyjnych, nie uprzedzajmy faktów. Pora na telefon oczywiście. A co dalej, to zobaczymy, usłyszymy. Początek jest obiecujący. Co dalej?
Zostaw wiadomość po sygnale. Cześć.
Cześć. Będziemy próbować jeszcze raz. Dziękuję. Jak Państwo słyszeli, odezwała się głosem młodej osoby sekretarka automatyczna. My powtarzamy czynność losowania, czynność dzwonienia jeszcze dwukrotnie, zgodnie z regulaminem 3 razy.
I w związku z tym pora na drugi telefon do tej samej osoby. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie to sekretarka bądź sekretarz. Poczta.
Halo?
Halo, dobry wieczór.
Halo?
Halo, halo, czy mnie słychać?
Dobry wieczór. Tak.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Tu Robert Samot ze studia Telewizji Polskiej w Warszawie. Czy wysłała pani SMS na konkurs związany z serialem M jak Miłość?
Tak, wysłałam.
Bardzo mi przyjemnie, proszę ze względów formalnych o podanie swojego imienia, nazwiska i nazwy miejscowości, w której pani mieszka.
Ewa Sywiec, Zawiercie.
Bardzo dobrze, pani Ewo. W takim razie już tylko dla wiadomości widzów oglądających w tej chwili dwójkę proszę przypomnieć prawidłową odpowiedź na pytanie konkursowe, które brzmiało tak. Czy kreowana w serialu M jak Miłość przez Małgorzatę Pieńkowską Maria Zduńska rozpoczęła pracę w przychodni lekarskiej, biurze projektów, kancelarii adwokackiej czy w agencji nieruchomości?
Przychodni lekarskiej.
Oczywiście to jest bardzo dobra odpowiedź. Maria Zduńska pracuje w prywatnej przychodni lekarskiej, a ja z przyjemnością mogę zatem ogłosić, że wygrała pani w serialowym konkursie dwójki 15 tysięcy złotych.
Dziękuję bardzo, nie mogę w to uwierzyć.
Gratuluję bardzo serdecznie. Co działo się przed chwilą, bo nie byliśmy pewni, czy się dodzwonimy. Włączyła się chyba sekretarka, tak?
No nie zdążyłam chyba odebrać.
No i kosztowałoby to panią niebagatelną kwotę, ale już w tym momencie idzie pani spać i jutro rano wstaje pani bogatsza o 15 tysięcy. Gratuluję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dobranoc.
Dobranoc.
Oto dowód, że właśnie pani Ewa wygrała w naszym konkursie 15 tysięcy złotych. Drodzy Państwo, tak to już z pewnymi emocjami, ale szczęśliwie zakończył się kolejny konkurs w dwójce. Za 4 tygodnie powrócimy znów do odkrywania tajemnic Państwa ulubionego serialu. Tymczasem już od północy widzowie jedynki mogą wygrać kolejne 15 tysięcy złotych, odpowiadając na pytania dotyczące telenoweli Klan. Informacje o tym konkursie znajdą Państwo na 765 stronie Telegazety, a także w internecie na stronie www.tvp.pl. Natomiast tym z Państwa, którzy chcieliby mieć w swoim telefonie komórkowym melodię z serialu M jak Miłość bądź innego serialu telewizyjnego, od niedawna także w wersji polifonicznej, polecam wizytę na 780 stronie Telegazety. Młodzieży życzę znakomitej pogody w czasie ferii zimowych, widzom pełnoletnim powodzenia we wszystkich konkursach i teleturniejach organizowanych na antenie Telewizji Polskiej. Dziękuję za uwagę. Dobranoc Państwu.